Taki krótki apel do kierowców samochodów spalinowych, żeby nie zostawiali samochodu na, z włączonym zapłonem, zwłaszcza diesli, bo to śmierdzi i truje. Tak po prostu. Jak masz coś do załatwienia, to zgaś silnik i odpal znowu, no. A nie zostawiaj go na, na włączonym, bo to jest nie dość, że hałas, to jeszcze trucie i, i po prostu śmierdzi. No. Przed chwilą byłem na stacji paliw, no to tam na parkingu sobie siedział i podgrzewał się i smrodził i, i nie dość, że smrodził, to jeszcze truł. Także taki mały apel, jak chcecie mieć spalinowe, to wyłączajcie je maksymalnie po minucie i już. A jak nie, no to macie do wyboru elektryki w tej samej cenie albo i tańsze w eksploatacji i w jeździe, więc nie ma żadnego problemu, nie? No, to tyle.